Bonjour ziomeczki, jestem Lama i będę grał w grę, no a przynajmniej będę próbował. Słuchajcie, witam was w kolejnym odcineczku Flatouta. I na początek zrobimy sobie jakieś ulepszenie samochodu, co jeden z was mi e, napisał w komentarzu dzisiaj, e, żeby spróbować tego sztrucla w końcu ulepszać. No i zobaczymy, co tutaj możemy zrobić tak naprawdę. <clears throat> Dobra, mamy silnik. Coś tu doda, to siły mniej. Czyli patrzcie, tutaj jakbym miał najlepsze na początku. Niezbyt to rozumiem. Hmm. Przyspieszenie lepsze, maksyma-, maksymalna prędkość. Siła tylko spada. No ale siła to mi tam w sumie niepotrzebna, czyli kupimy sobie tą modyfikację silnika. Co tu mamy? Skrzynia biegów. Aha. Dobra, skrzynię biegów mamy jedną, czyli wybór zero. Dalej co mamy? Rura wydechowa. Co tu możemy zrobić? Co ona da? Mm-hmm. Aha, dobra, ciężar tutaj spada. A jak ciężar spadnie, to co? To chyba lepiej będzie się sterowało, wydaje mi się. Dobra, czyli kupimy sobie. Co tu mamy jeszcze dalej? Zawieszenie, słuchajcie, zawieszenie. Poprawia sterowność, zwiększa siłę, a tu poprawia sterowność. Ja poprawię sobie po prostu sterowność. Siła mi tak bardzo niepotrzebna. Opony i hamulce. Tutaj mamy lepszą sterowność, a tu sterowność i siłę. Okej, dobra. Co jeszcze mamy? Aha, i karoseria. O, siła, przyspieszenie. A to zmniejsza przyspieszenie. To zwiększa siłę. To sobie weźmiemy taką klateczkę. Czyli generalnie jeśli chodzi o osiągi, to za dużo tutaj się nie zmienia. I co? I to już mi się ten ulepszyło, tak? No to lecimy z kolejnym pucharem derby. No myślę, że skończymy sobie najpierw derby, e, później kupimy samochód na uliczne, no bo jednak trzeba tej kasy trochę, kurde, zarobić, nie? Dobra, trzy okrążenia, trzy tory, to znaczy trzy wyścigi. I znowu to, no chuj tam. Przydałoby mi się, żeby to autko trochę lepiej przyspieszało, no ale... Skoro nie można, to nie można. Skocz trochę, żeby sobie nitro doładować. Aha, no taki wyskok to nie wyskok. Jestem siedem, siódmy na ośmiu. Ale przyjebałem pięknie. God damn it, no oni mnie tu strasznie wyprzedzają, nie rozumiem tego trochę. Ała!
W sumie łatwo to zrozumieć, jak się w coś przypierdala, nie? Nie, nitro tutaj to nie ma sensu za bardzo. Tutaj jedziemy po prostej. Czy to jest dobry pomysł, czy zły pomysł? Względnie dobry, jestem już czwarty. Tu się coś chłopaki zawirowały. To ja sobie tak i nitro! Spierdalaj, chuju. No patrz. No trudno. Ale i tak jestem drugi, to jest okej. I przywalenie. O, uderzenie nawet. Dobra, żebym ja zaraz tutaj nie uderzył. No skurwi bąku jeden, no. Nie da się wyprzedzić. Ciśnij, lama, ciśnij. Może go wyprzedzisz. No tak trochę chuja. Ale prawie. Prawie mi się to udało. Teraz tutaj po prostej. Udało się w latarnię nie zajebać, czy tam inny słup energetyczny. Tu trochę hamujemy. Ajajaj. Prawie zjebałem, ale udało się nie zjebać. Trochę przyhamować. Drifcik, kurwa. O jebany. Dobra. Dobra, dobra. Ajajajaj, kurwa. Prawie zjebałem, ale patrzcie. Jestem pierwszy. O, już nie. O kurwa. O chuj. No to było piękne. Ach, a przez spory czas udało mi się być na pierwszej pozycji. To znaczy, no nie taki spory, ale jednak. Tyle spierdolenia, no Jesus fucking Christ. Chociaż to trzecie, drugie, kurwa, żeby było. Ale widzicie, to zawsze tak jest, że na ostatnim okrążeniu człowiek jednak już da ciała trochę. O, pojechałem teraz w ogóle, kurwa, źle. Ale nie, nie aż tak najgorzej, jak myślałem. No, spierdalaj. No i ja musiałem w to przypierdolić, nie? Utrata prędkości straszna. Jestem na razie trzeci, no i chyba tak dojadę do tej mety, coś czuję. Tu powinienem w lewo mocno skręcić. Tak jak tamte, no jestem drugi na chwilę. Jestem na chwilę drugi, trochę nitro. No i dociśniemy do mety na drugim? Patrzcie, udało się. No to nie jest tak najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej.
Kontynuujemy puchar. <clears throat> Ok, sześćset korun zarobiłem. Czy jak ta waluta się nazywa? Ruszamy z kolejnym wyścigiem. Za dużo kurwa budynków tutaj jest. Nie wiem czemu, ale wolę w tej grze jakoś lasem jeździć, mimo że tam też jest masa pułapek przecież. Ale jakoś mi bardziej to odpowiada. Może dlatego, że jestem człowiekiem z lasu. Oż ty kurwa. O, klimatyzacja przydałaby się, niedługo się przyda. Bo jak wiecie, lato idzie. To znaczy na razie idzie wiosna powoli. Kurwa, zaraz tu w jakieś auto przyjebie na tym parkingu. Ała! Nie! Kurwa mać. No teraz to zjebałem koncertowo. No shit happens, ale... Ale nie wiem, jak ja mogłem to zrobić. Dobra. Tutaj teraz pamiętać, żeby jechać lewą stroną. <clears throat> Niewiele brakowało, bym zahaczył o te... Nie wiem, jak to nazwać. Rampę tak jakby, o. Czwarta pozycja, no kurwa. Dajcie mi pierwszą pozycję i chuj, tak po prostu. Nie no, nie da się tak po prostu, trzeba to ugrać, nie? Nie wiem, czy zauważyliście, ale w ostatnich odcinkach zacząłem strasznie dużo gadać. I to kurwa od rzeczy. <laughs> Ale jakoś nie narzekacie na to za bardzo, więc chyba wam się kurwa to podoba. Była druga pozycja, jest trzecia. Oj, oj, dobra. Ej, ej! O, o, tędy, tak. Great, kurwa, great. A tu mamy cztery okrążenia aż, no to nie cieszmy się tak bardzo. Pierdol się, cwelu. No kurwa, szybsze mają te auta jednak. Mają szybsze. A jak widzieliście, ja tego sztrucla nie mogę kurwa bardziej ulepszyć. Co to było? Kurwa, jakieś losowe części. God damn it. Do czego zmierzałem? Nie wiem, czy powiedziałem do końca to zdanie, że nie mogę za bardzo ulepszyć tego sztrucla. Ulepszyłem najbardziej jak mogłem. Jeszcze tylko przydałoby się ulepszyć skilla trochę. Ale najpierw trzeba go mieć przecież. <clears throat> Czwarta pozycja, trzecie okrążenie. Nie mam nitro. Przydałoby się gdzieś wyskoczyć. Ale na pewno nie tu. Druga pozycja, pierwsza pozycja. I jedziemy do mety. No i teraz spróbuj tego nie spierdolić w tym ostatnim okrążeniu, nie? Jak ci tu za dupą taki kurwa jedzie. A jako że mamy tutaj tylko trzy wyścigi, to szans na nadrobienie nie będzie, jak spierdolę tą pozycję. No i tu powinienem trochę już kurwa zwolnić. Ale kurwa nie tak! Ja cię pierdolę, w dupę jebana mać. <laughs> Szósta pozycja, świetnie kurwa. A wyruchaj się w oko, cwelu. I tak to pięknie lama potrafi spierdolić największą przewagę nawet. No chociaż ta nie była duża, ale no, nie oszukujmy się. Miałem pierwszą pozycję, mam kurwa mać trzecią. Zobaczymy, jak to wygląda na tablicy wyników. <clears throat> Przepraszam, jeżeli słyszycie znowu siorbanie jakieś i tak dalej, ale popijam sobie kawkę. Mm. No i co? Jestem na trzeciej pozycji. Chujowo. Chujowo, ale stabilnie, rzekłbym. Kolejny odcinek jednej wielkiej porażki. No ale i tak do przodu idziemy przecież. No kurwo! No ja cię pierdolę, jakie to jest głupie czasami. Aż zbyt realistyczne, że jak przywalisz w auto, to stoisz w miejscu. O kurwa. Dobra, tutaj to ja nie do końca wiedziałem, jak ja mam pojechać teraz. A, nie mam nitro, świetnie. O, siema. No istny rozpierdul. Uda się trochę wyskoczyć? Minimalnie się udało. Kurwa, ja nie wiem, jak to jechać, nie? Dobra, mam przywalenie, fajnie, tylko że... Tylko że straciłem przez to pozycję. Goń się, lamusie.
Piąta pozycja, zbliżamy się do czwartej. Cyk. Kopa w dupę. Nic to nie dało. A kurwa! Chciałem skręcić w lewo, ja pierdolę. Co ja mam z tym wzrokiem? Naprawdę jestem ślepą lamą. Kierunki mi się jebią jak typowej blondynce za kierownicą. Nie żeby coś, nie obrażam blondynek. No ale <laughs> wiecie. Ach, kurwa, trzecia pozycja. Drugie okrążenie. Ziomki są całkiem blisko tak naprawdę. Ale zarówno i ci z przodu, i ci z tyłu. Dobra, tu trzeba pojechać tędy, dokładnie. Ło! Kurwa, ci z tyłu się bardziej zbliżają niż ja do tych, co mam z przodu. Więc chujowo rzekłbym. Łe, co? A, kurwa! Bem, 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 bem. No bardzo chujowo. Jeżeli nie utrzymam tego na chociaż trzeciej pozycji pucharu, to będzie lipa. O ty kurwa! To było piękne, tylko że... Noż god fucking damn it, ty szmato! Aleś mnie zrobił, kurwa. A, tu niepotrzebnie nitro paliłem. <clears throat> Dobra, trzecia pozycja. Mamy ostatnie okrążenie. Tu chyba znowu źle pojechałem. Tak mi się wydaje. Dobra, nie tak najgorzej. Myślałem, że bardziej to zjebie. Skoczyłem generalnie na pierwszą pozycję cudem. Teraz będzie cud, jak ją utrzymam. Bo oni trochę zapierdalają. To ja se dopalę. O, tu źle pojechałem. Znowu, kurwa! No a jak ja pierdolę, jebana szmata. God damn it, wy widzieliście, pięknie było. Ja nie umiem w to grać. Ale może się nauczę. Dobra, trzecia pozycja i myślę, że trzecia pozycja to jest maks, co mogę tu już uzyskać teraz. Ja pierdziu. Jedź, panie, tam szybciej.
Zbliżamy się chyba do mety. Tak jest, tak jest. Kurwa! No żebym miał trochę nitro. Jestem na drugiej, na drugiej skończyłem. To nie tak źle, słuchajcie. Nie tak źle. Jesus, ależ to było kurwa emocjonujące normalnie. I na której pozycji skończyłem? Na drugiej. No to nie jest źle, słuchajcie. Jest podium. Jest podium, pucharek jest. O, bowling, kręgle, ja pierdzielę. O, ale to jest chore. No zresztą cała ta gra jest chora. Dobra, nieważne, że jakieś tam auta odblokowałem. Mamy dwadzieścia tysięcy sześćset tych korun, czy czegoś tam. Mm, dobra. E, dajemy dalej derby. Tak, bo tutaj mamy puchary i tutaj nie będę się chyba bawił na razie w te bowlingi, nie bowlingi. Na razie pójdziemy sobie z wyścigami. Zrobimy sobie, myślę, jeszcze te wyścigi w tym odcinku. Pytanie, czy tutaj uda nam się też w miarę to jakoś ogarnąć. Chociaż jeżeli miałbym powiedzieć, że poprzednie trzy wyścigi były w miarę, to... To chyba znaczy, że mam chujową miarę. Nakurwiamy po lasach. Sypią się części karoserii. Przyjeżdżają jakieś skurwysyny. Ach. Jak oni to robią naprawdę, nie wiem czasami, że tak mnie wyprzedzają. No może wybór tego auta, y, który kupiłem, był po prostu złym wyborem. O ty kurwa! No fajnie, że mu zajebałem, tylko... O kurwa! <laughs> Pięknie! I to jest to, słuchajcie, to jest ta gra. To jest ta gra. Naprawdę nie wiem, czy fabularnie, fabularne granie w tą grę ma sens, ale takie rozpierdole były zajebiste na multi i to, to jest clue tej gry. To jest cały fun, jak się tak rozpierdalasz. I naprawdę nieważne, który wygra, nie? No a w fabule muszę, kurwa, ja trochę wygrywać. W fabule, kampanii, w sumie kampania, nie fabuła, bo to fabuły nie ma. Dobra, teraz pojadę sobie tędy, tu sobie skoczę. A, wow, wow, no to sobie skoczyłem prawie w drzewo. Spierdalać.
Aj, aj, aj. Dobra, wyskok, odrobinka nitro. Kurwa, czwarta pozycja, chujowo. I znowu cztery okrążenia tak w ogóle, dopiero teraz zauważyłem. Kurwa, jadę jak pijany, no ach. Lubię czasami popływać, ale kurwa nie samochodem. Polatać zresztą też. <laughs> Coś czuję, że tutaj pucharu nie będzie. Aczkolwiek mogę się mylić. Może, no nie, no chciałem powiedzieć, że może jeszcze coś się udać, ale jak oni mnie tak wyprzedzają, to ja pierdolę. Zwłaszcza, żebym ja to zrobił. Ko kurwa how? Tell me how, bitch. Kurwa. No i chuj, meta. Skoczyłem na drugiej pozycji. Dzięki temu, że miałem odrobinę nitro. Czyli kurwa, udało się. Ło, ale przypierdolenie. O, to jest mega. Kocham to. Ta gra jest zajebista. I co tu mamy? Kolejny tor oczywiście, nie? I też cztery okrążenia, no patrzcie. No to jedziemy, kuźwa. No to wyskok. W miarę udany, ała. Kurwa, się zląkłem, zapomniałem, że to tak wybucha. Naprawdę zapomniałem, słuchajcie. O, ale rozpiździaj. Wiecie co? Kurwa. Wiecie co? Chyba zaczynam mieć w dupie to, na której pozycji kurwa skończę. Podoba mi się ten rozpierdol. Przypomniałem sobie, czym jest ta gra.
Dobra, i kolejny wyskok. To już tym razem nic nie wybucha, a jednak wybuchło. Dobra, tu kolesiowi przyjebałem. O, wow, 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 wow. Kurwa, nie driftuj, panie. Kurwa, jeszcze jebane pachołki muszą spowalniać, to jest bez sensu. Hmm. I znowu musiałem w pachołek uderzyć, widziałem go, nie? Aj, aj, aj. No i tu, kurwa twoja mać. Lama, co ty robisz? I wybuchnie? O nie, już nie wybuchło. Why? O, chciałem mu przyjebać, przyjebał se sam. Dobra, teraz spokojniej trochę tutaj przejedziemy. <clears throat> Oj, zabrakło nitro. A, to jeszcze, jeszcze jedno okrążenie, kurwa. No i spierdoliłem, bo myślałem, że to już ostatnie okrążenie. Fuck. Kurwa, no jestem genialny po prostu. Spierdalaj mi stąd, kurwo. <laughs> Jezu, ależ tu się pięknie jeździ. Czwarta pozycja, chujowo, chujowo, ale trudno. O, teraz znowu coś wybucha. O, trzecia pozycja i do mety. Tylko teraz, kurwa, nie zajeb w ten pierdolony głaz, kurwa. O, chuj, no i dobra, trudno. <laughs> Nie, no powiem wam, że mam mega fun grając w to. Jebał pies, na której pozycji to skończymy, najwyżej nie będzie pucharu. I mamy ostatni, trzeci wyścig. I też cztery okrążenia, dobra. <laughs> O Jezu. Ale fun. O, chuj ci w dupę. <laughs> Nie no, jadę już ten wyścig całkowicie dla fanu teraz, wiecie. Już pucharu chyba i tak by nie było, nawet jak na pierwszej pozycji bym skończył. Bę! A będzie beka, jak sobie tak dla fanu będę ich napierdalał, a i tak skończę pierwszy, nie? Cuda się zdarzają podobno. I co? I pierwsze okrążenie na trzecim. O kurwa! O, prawie w drzewo, prawie. Ale udało się nie jebnąć. Spierdalaj. O! Dobra, powiedzmy, że się wyrobiłem na tym zakręcie. Kurwa, chciałem mu jebnąć, a tak mi mignął przed nosem. I skok. O kurwa. W złym momencie nitro użyte. W bardzo złym momencie. Dobra, na pole nie jedziemy. <clears throat> Jeszcze nie czas na wykopki. Kurwa, chciałem użyć nitro, a nie mam nitro niestety. Shit. Trzecie okrążenie z czterech, a myślałem, że już ostatnie. Dobrze, że spojrzałem. I skok. Zwalniamy. Oj, oj, oj. Dobra, i teraz nitro. No ale i tak jestem trzeci i chyba tak pozostanie. Ewentualnie na ósme wskoczę e, pod samą metą.
A kurwa właśnie. Chciałem powiedzieć, że nie mam komu przypierdolić, bo tamci mi za bardzo uciekli. No to teraz mam następnych, <clears throat> którzy są przede mną. Może ich dogonię i im pierdolnę? Tak na koniec odcinka? Jak myślicie? W ogóle pytanie, czy dotrzecie do końca tego odcinka? Mam nadzieję, że tak. A jeśli dotrzecie do końca odcinka, to napiszcie rozwałka. Kurwa, no. Ciulu jeden, spierdalaj. Ja tu chcę skoczyć. On wziął, przyjebał chyba. No i na metę. No już ten ostatni wyścig nie był tak emocjonujący. Niestety. Ale hej, masa fanu. Kurwa, ubawiłem się. Ja pierdolę, dawno się tak nie ubawiłem przez pół godziny, powiem wam szczerze. No i co? A o, patrzcie, i cudem mam puchar. <laughs> Na trzecim miejscu. Ja pierdolę, jaki fart. W każdym razie jest trofeum. Odblokowałem nową imprezę, Derby Bowl. No i mamy siedemdziesiąt pięć procent w klasie derby, także już sporo. Dobra, słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie. Naprawdę mam nadzieję, że się podobało, że się bawiliście równie dobrze jak ja. I zapraszam was na kolejne odcinki. No i przypominam, że jeżeli do-, dotrwaliście do tego momentu, napiszcie komentarz, rozwałka, no i zostawcie oczywiście lajka. Bye bye.